Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy do Matki Boskiej za dusze w czyśćcu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsza Panno Nieustającej Pomocy, Matko litościwa, racz spojrzeć na biedne dusze, które sprawiedliwość Boża zatrzymuje w płomieniach czyśćcowych. Są one drogie dla Twego boskiego Syna, gdyż zawsze Go kochały i teraz gorąco pragną być blisko Niego. Lecz nie mogą zerwać swych więzów, które je trzymają w palącym ogniu czyśćca. Niech się wzruszy Twe serce, Matko litościwa. Pośpiesz z pociechą dla tych dusz, które Cię zawsze kochały i teraz ślą do Ciebie swe westchnienia. Wszak są to Twoje dzieci, bądź więc im pomocą, nawiedzaj je, osładzaj ich męki, skróć ich cierpienia i nie zwlekaj z ich wybawieniem. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Niech odpoczywają w spokoju wiecznym. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Z Panem Bogiem.